Miałem kiedyś przyjaciół, każdy z was miał kiedyś swoją klasę. Chodziliśmy do szkoły. Miałem kolegę, który nazywał się Krzysiek. W domu Krzyśka zawsze świeciła się tylko jedna słaba żarówka. Zawsze firanki śmierdziały papierosami. Zawsze było jakoś tak ciemno, jakoś tak brudno i jakoś tak strasznie biednie. Jakieś tandetne plakaty na ścianach. I Krzysiek zawsze chodził w tej samej bluzce i w tych samych spodniach. I nosił te same trampki, aż mu się nie rozleciały i ktoś mu nie podarował następnych. Innym moim kolegą z klasy był kolega, który nazywał się Janusz. Tata Janusza był zupełnie kimś innym. Tata Janusza był chrześcijaninem. W domu Janusza zawsze były ładne zabawki. W domu Janusza było jakoś tak jasno. W domu Janusza nie trzeba było mówić głośno dzień dobry, a gdzieś tam z pokoju ktoś odburknął bry. Ale kiedy się do niego wchodziło, to jego tata zawsze przychodził zobaczyć, kto przyszedł. Pytał się, jak się nazywasz, kim jesteś, skąd jesteś. To były dwa zupełnie inne domy. I nie pieniądze je różniły, a różniło je to, do kogo po pomoc uciekali rodzice moich kolegów. Tata Krzyśka uciekał do butelki, kiedy tylko coś mu nie wychodziło. A kiedy mu wychodziło, też do butelki szedł się cieszyć. Kiedy nic się nie działo, to pił z tego powodu, że się nic nie dzieje, a kiedy była jakaś okazja, to upijał się dlatego, że była okazja. A okazja była zawsze. Chcę wam dziś powiedzieć, tam gdzie uciekasz, tam będą uciekać twoje dzieci. Tam gdzie uciekasz, będą uciekać twoje wnuki. Tam gdzie się chodzisz cieszyć, tam się będą chodzić cieszyć twoje dzieci, twoje wnuki. To, czym jesteś, widzi nie tylko Bóg, ale i ludzie. Często, kiedy idę przez trudny czas, mam sam czwórkę małych dzieci. Chcę, aby widziały moje dzieci, że modlę się o nie i że kiedy przygniata mnie ciężar, którego nie potrafię unieść, uciekam do jedynego, który może pomóc, do Pana Jezusa, że On jest moją ucieczką.